Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Siema.
Dzień dobry. Gramy dzisiaj zero budowania. Mamy dzisiaj widza, Jeża. To jest nowy pro player. Zobaczycie, jak będzie wymiatał. Dopiero się uczy, tak jak ja się uczę. Ale tu mamy potencjał, proszę Państwa. Celujemy wygraną. Pamiętajcie, że pod każdym filmem jest Discord, na który serdecznie zapraszamy. Piszemy tam o różnych konkursach, kiedy jakie nagrody, kiedy co gramy, kiedy jaki odcinek się pojawia. Startujemy, bierzemy chłopaki w gotowości i przesyłamy wszystkich do lobby.
No i tak jak mówi Dawid Spocony, celujemy wygraną.
Dokładnie. <laughs> Na Discordzie u nas jest miła, grzeczna atmosfera. Bez żadnych przekleństw, bez żadnych wyzwisk. Nie ma ludzi, którzy umieją grać fenomenalnie. Cały czas się uczymy. Jak się przegra, trzeba pogratulować drugiej osobie, trenować, żeby być jeszcze lepszym. Mieliśmy takiego jednego małego nyguska, który wyzywał, więc my takich ludzi nie potrzebujemy. Wiesz, a ty jak graliśmy teraz poprzedni mecz, to nas chyba zaprosiłeś z pięćdziesiąt razy.
Mhm.
No, <laughs> próbowałem.
My już to widzieliśmy. Bo jak my graliśmy, to nie możemy wyjść.
A.
pięćdziesiąt najmniej. <laughs>
Ja myślałem, że nie nagrywacie.
Tak.
Nie.
Tak, że nie odbieramy. Musimy coś robić, coś grać albo nagrywać.
Nie słychać się było przez chwilę.
No powiedz mi, gdzie teraz lecimy? Gdzie chcesz, żebyśmy polecieli? Jaką lubisz ulubioną swoją miejscówkę masz?
E, na słodkie.
Słodkie skrzyżowanie.
Oj. To by.
Czyli lubisz walkę.
<laughs> Tak jak ja.
Czyli będzie, będzie go, gorzko-słodkie skrzyżowanie zaraz.
No.
Będzie dużo ludzi przesłanych do lobby.
To może być krótki film.
Albo krótki film.
No.
Ale my wszyscy mamy koronę.
Ryzykujemy, czy lecimy gdzieś dalej?
Ryzykujemy.
No to ryzykujemy.
Ryzykuję.
Okej, go.
Albo polecimy trochę dalej i pójdziemy na to, bo to jest zero budowania jeszcze. Oby nikt tam nie poleciał, proszę. Tu jest jeszcze Darth Vader.
Coś czuję, że wygramy.
Ja, ja już mam po lewo. Tak czujesz? Cieszę mnie to, że tak czujesz. Jesteś optymistą.
Ja tutaj polecę, bo tu są dobre itemki.
Razem powinniśmy polecieć.
No.
Pompę już mam.
Ja mam pompę, karabin.
Lecą goście blisko. Blisko goście.
Dawid, skocz do niego, lecimy od razu.
Już. Potki, potek się napije, żeby ten, załatwić ich.
Mam tu typów.
Ja, ja mam spleszę.
Coś...
Ja!
Jest, chodź tutaj za mną.
Oj.
Paker! Paker zginął.
Umarłem z wysokości. Nie trafiłem do wody.
Idę do Pakera.
Dobra, idziemy do Pakera, chodź, idziemy do Pakera, wszyscy razem idziemy.
Ja odpływam tutaj. Tu, tu jest typek. Ale nie, nie walczcie. Uleczcie mnie szybko razem, razem. Razem. Dafi! Dafi! Dafi walczy. Da radę.
Dafi, dasz radę?
Dałem radę, jeszcze nie dałem. Dobra, leży.
Brawo. Mam spleszę.
Mam następnego, następnego mam.
Ja też. Jest, leży. Co tu się dzieje? Lubię takie meczyki. O! Następny!
Gdzie?
Ale tu jest bitka. Przydałaby mi się apteczka.
A mnie by się przydało jakakolwiek amunicja. Jest, musi znaleźć sobie potki.
No wiem.
Ja mam spleszę, ale potrzebuję apteczki. I wtedy nas uleczę.
Tutaj Dawid, zobacz.
Apteczka, jabłko, jabłko, nie, nie opłaca się.
Jabłko i kapustka. Warzywa, owoce to są bardzo zdrowe rzeczy, no co ty.
No.
Za mało dają le- zdrowia, leczenia. <laughs>
Jak mało?
O, mam więcej spleszy. No za mało.
O, splesze mam. Tu na górze są dużo spleszy mam.
O, ja je wezmę, bo ja mam, będę miał sześć.
Zaznacz, zaznacz. O.
Ja mam cztery.
Ja też mam cztery.
Chodźcie, uleczymy się.
Już tą apteczkę bardzo. Jesz! Potka!
Idź jeszcze po potę.
Dobra.
O, namiot. Na, uleczy się w namiocie.
Tu masz aptekę, Dawid.
A, ale do, dobra, już w namiocie. Dobra, za chwilę uleczymy się. Jesz, ulecz się tą potką.
Dobra.
Dobra. Chodź, chodź, Dafi. Chodź tutaj. No i uwaga, tutaj się leczymy. Chodźcie. Porozmawiamy tutaj z tym gościem. Kto tu rzuca granaty?
To nie ja. Jest, ty rzucałeś?
Tak.
Mam laga. Nie mogę tu... Nie mogę... O, jest. Dobra. Plażowe barwy.
Proszę.
Wezmę te splesze.
Ulala! Yy, proszę sple...
Mam sześć splesz.
A, masz sześć, dobra.
A mogę wziąć tamte też.
Patrzcie na to. Cześć.
Ale biegnę. Sprint. Jestem beczką. Weź to. To weź. Karabin bojowy. Beczka osłony. Jesz jesteś?
No.
Dobrze.
Ja mam sześć potek i sześć spleszy, chłopaki, jak to.
Ja mam y, trzy ryby osłony i dwie siorborybki. Mamy tyle leczenia.
A, pójdę to zlecenie może wezmę, zlecenie sobie, albo ty weź sobie, paker, zlecenie, bo musimy wziąć to do konfrontacji, do, do zadania sobie weź. Trzeba dziesięć.
Czekaj, mam legendarną skrzynkę. Uwaga. Pompeczka. Proszę, jak chce ktoś, to niech weźmie. Chce ktoś?
No.
Ja dziękuję. Jaka pompka szkieletowa?
Taka.
Weź sobie weź.
Może niech Jerz sobie weźmie.
Tak, niech sobie weźmie.
Mam potkę.
Dobrze, zbierz bronie epickie lub lepsze. Okej. Trzeba znaleźć... Chodźcie na tego Darth Vadera. Darth Vader.
No to y, auto. Te.
Możemy y, przejechać.
Paker.
Czekajcie, czekajcie. Rybka punktu zerowego, zjem ją. Jedź, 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 ja już tam ten, dogonię. Ten, bo ja jestem z przodu. Tu jest ten Darth Vader. Musimy najpierw załatwić tych białych. Pamiętajcie. Albo nie.
Dobra.
Najpierw wezmę tą mityczną broń, żeby nie...
Ja myślę...
Ja go załatwię, spokojnie.
Załatwimy.
O nie! Zdusił mnie.
Typa mam!
Pomagam. Leży, dobra.
Następni zaraz będą.
Leży drugi. Jest! <laughs> Co tu się dzieje? Idę na ostatniego widzę.
Uciekł.
Nie! Mam miecz! Mam miecz!
Dobrze.
Dobrze. Leci tutaj.
Tam ci się schowali gdzieś. Tu masz spleszę. Uciekać!
Nie! Gdzie on jest?
Idę na jego, na blisko idę.
Ej!
Tutaj go mam.
Dobra.
Ma bardzo mało. Strzelajcie, strzelajcie! Jest, łów!
Jest pokonany.
Wezmę kamamę.
Weź sobie kamamę.
On trzyma użycia.
O, ja wezmę.
Chodźcie tam, mieliśmy dużo rzeczy dobrych.
No.
Przeładujcie bronię.
Mam miecz jakby coś.
Ale mecz. Fontanna obfitości. Jeszcze. Co tu się stało?
Jest tam nieszczęście widzę.
Gdzieś tu leci butelka. Tu jest obok nas. I typek jest. On weźmie tą butelkę. Dużo typków.
U.
Odpalam kameramę. On zginie. Pokonany. Tu jeszcze są.
Chłopaki, strefa będzie zaraz szła.
Dobra.
Pomóżcie, bo tu są ludzie.
Koronka, Dawid, bierz paker.
Ja mam.
O nie! Nie!
Z kamamę go walę. Ktoś uderza!
Paker, załatwiłeś mnie.
To nie ja, to był inny. Mam go.
Ej, ja też. Leczenie ktoś ma?
Tak, ja mam.
Dobra.
Koziołku. O nie. Co tu się dzieje?
Wszystko się dzieje. Nie mogę stracić miecza Vadera.
Chodźcie do mnie.
Uciekł ten typek.
Dobra.
Chodźcie do mnie.
Co? Leci!
Wszyscy chodźcie.
No, jestem.
Leczcie, leczcie się. Ja biegnę do strefy. No niestety, mam tylko pompę. Splesze tu są. Dobra, y, czekajcie. Rzucę, nie wiem, nie.
Dole, do, dacie radę?
Dawaj, ja mam, ja mam y, chmurkę.
Ja mam y, y, te spider, spiderki. O, ja też mam chmurkę.
Ja mam chmurkę. Ja mam chmurkę.
Są klombo owoce. Zjem. Nie, jedz, jedz.
Paker, chodź do nas.
Co się stało?
No nie może być tak daleko.
A, nie, ja jestem tutaj, zobaczcie, przed wami. Klombo owoce macie.
Jestem blisko.
Możecie szybko się nimi uleczyć. Zniszczę wam je.
Dobra.
Potrzebuję karabinu, bo zamieniłem karabin.
Chyba, chyba widziałem gościa.
Chodźcie do strefy, chodźcie.
Dobra.
Składujmy bronię.
Jak coś, to mam dla was ten, siorborybki dwie.
Ciekawe, czy ten miecz Vadera chroni przed Kamamem.
Co?
Chyba, chyba nie. Znaczy chroni przez chwilę. Później to już jest koniec.
Musisz jeść, ty będziesz stał przed nami i będziesz bronił nas mieczem, jak będą strzelać do nas.
Dobra.
Ale to tylko przez chwilę będzie chronić. Później to... Jak strzela ktoś w nas kamamy, najlepszy sposób na ucieknięcie to jest yy, pójść, yy, biegnięcie albo w prawo, albo w lewo.
Ale to wiesz, może strzelać... Yy, z pistoletu jak będą do nas strzelać, to będzie, będzie chroniło nas.
Wiem, wiem. Gościu! Gościu!
Siorborybki. Jeszcze raz. Jeszcze raz powtórz. Dafi.
Będzie nas chroniło,
O!
jak będzie strzelał do nas z pistoletu.
Ja wezmę tu kamamę.
Ja wezmę też chciałem.
No dobra, no to weź.
Ale to weź sobie. Ty, ty.
Nie, to ty weź, bo ja mam.
Tam następny idą.
Użyłam kamamę.
Nie mogę go trafić.
Dostał trzydzieści, ma, ma. Ma na biało, ma na biało. Nie mogę go trafić, no. Pokonany. Ktoś strzela? Są jeszcze? Nie widzę. Tu jest ryba. Tu jeszcze na górze.
Dostałem snajpą.
Nie!
Pomocy! Nie!
Idę! Idę!
Jeden pokonany. Nie, wilk nie je. Wilk nie ratuje świata.
Strzelają!
Pięknie.
Spleszy leżą. Co ja zrobiłem?
Nie!
Lecę! Nie, nie, żeby go nie dobili.
Chodź tu do mnie.
Lecz go, lecz go. Ja załatwię typów. O nie, jednak nie. Zginę! Medem giełka.
Uciekłem.
Tu są, uważaj! Za tobą! Uciekaj! On ma na biało. Brawo.
Same... Ej! Daffy! Daffy! Daffy!
Poczekaj, nie mogę, walczymy.
Pokonany, pokonany. Le ja leczę już. Pomóż. Lecz go. Je, wilk go załatwisz. <laughs>
Ma ktoś was splesze?
Ja nie mam. Mam y, medmgiełkę.
E!
Tamten trafił. Nie też strzela.
Trafił mnie.
Szybko, szybko.
Skąd on strzela mi pokaż.
Ja go widzę. Mogę iść po niego. Tu jest.
Nie idź sam.
On jest, bo on jest chyba botem. Jesz, masz medmgiełkę.
Nie!
Lecz się. Pomóż! Leczyć. Lecz, pomóż.
Załatwiłem go.
Tu.
Nadgiełkę potrzebuję.
Wezmę tutaj kamamy.
Nadgiełkę potrzebuję.
Dam ci, dam ci, dam ci. Wezmę sobie trochę i tobie będą.
Mam... Nie!
Idę.
Nie dobijaj! Tego typa załatwię! Daffy. Nadzieja.
Daffy, dasz radę.
Dawaj!
Nie.
Drugie miejsce. Piękne drugie miejsce.
Drugie miejsce.
Ale piękny mecz. Piękna walka.
No.
Mieliśmy tyle leczenia, a nadal nam brakowało.
Tak.
A no. <laughs> To do lobby czy gotowość?
Do lobby. Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy na kolejny odcinek. Piękny, piękny, piękny mecz.
To nareczka.
To w co gramy?